Widziałem cię kiedyś.
Nie widziałeś mnie.
Jak się okazało, powrót do polskiego serialowego Wiedźmina to jest dużo cięższe i dużo bardziej bolesne przeżycie niż na początku zakładałem i ja wiem, że im dalej w las, tym jest coraz lepiej, ale jednak drugi odcinek, który dzisiaj bierzemy na warsztat i o którym dzisiaj chciałem porozmawiać, no to jest kontynuacja tych luźnych wątków, tej luźnej, wesołej twórczości ludzi odpowiadających za ten projekt, którą widzieliśmy w odcinku pierwszym. I niestety panowie Brodzki i Szczerbic po raz kolejny udowodnili, że no niestety, ale nie nadają się za bardzo na tych kapitanów takiego okrętu, jakim jest serialowy Wiedźmin. I gdybym tylko po tych dwóch odcinkach miał podjąć decyzję o tym, czy kontynuować przygodę z tym serialem, to szczerze powiedziawszy dużo bliżej byłoby mi do takiego stwierdzenia, że cały ten projekt powolutku nabiera wody i idzie na dno. A propos tonięcia i odpowiednich ludzi za sterami, cóż tam bycie kapitanem, skoro można zostać od razu komandorem. No a jeśli lubicie morskie przygody, to obok World of Warship na pewno nie przejdziecie obojętnie. No bo uruchomcie przez chwilę wyobraźnię. 13 różnych nacji, ponad 750 najróżniejszych okrętów, tak jakbyście zupełnie jednym kliknięciem weszli do wielkiego światowego muzeum marynarki wojennej. Brzmi nieźle, prawda? A w dodatku sami możecie decydować, którą opcję, jeśli chodzi o okręty, wybieracie. Pancerniki, niszczyciele, krążowniki, lotniskowce i, uwaga, to absolutnie nie jest żart, łodzie podwodne. Wszystkie te okręty zostały przygotowane z najwyższą starannością, zgodną z historycznymi dokumentami i planami z pierwszej połowy XX wieku. No a jeśli do tego wszystkiego dodamy fakt, że World of Warship to ogromne i szczegółowe mapy zmagań, wizualia z absolutnie najwyższej półki i możliwość gry ze swoją zaufaną drużyną, to już mamy przepis na naprawdę świetną, wybuchową mieszankę i długie godziny rozgrywki. No i teraz pewnie wielu z Was zapyta, co zrobić, żeby wejść do gry. Co takiego trzeba zrobić, żeby rozpocząć tą taktyczno-drużynową przygodę w opcji free to play? No cóż, w tym miejscu do gry wchodzimy właśnie my, jako 300 Kultura. Jeśli klikniecie sobie w ten link, który widzicie obecnie w opisie, to za całkowitą darmożkę będziecie mogli wejść do gry. No a umówmy się, za darmożkę to naprawdę bardzo uczciwa cena. Ale to wcale nie wszystko, bo na samym starcie otrzymacie świetny, powitalny pakiet, którego wartość to aż 25 euro, a w którego skład wchodzą takie oto bonusy. Już bowiem na samym początku otrzymujecie premium na całe 20 dni, miejsce w porcie, dowódcę z 6 punktami umiejętności, a także japoński krążownik trzeciego poziomu Tenryu. A oprócz tego wszystkiego możecie również zyskać 7 superkontenerów, 40 tysięcy kredytów, 1000 punktów doświadczenia dowódcy elitarnego, 600 darmowych punktów doświadczenia czy 100 rzadkich premii ekonomicznych. Wszystko to wieńczy amerykański krążownik 7. poziomu Boise 11. No a jeśli tego wszystkiego Wam mało, to jeszcze warto przypomnieć, że World of Warships bardzo regularnie wprowadza wszelkiego rodzaju nowości i innowacje. Cały czas mamy jakieś promocje, cały czas są jakieś wydarzenia, więc naprawdę nie ma nudy. No i pamiętajcie, jeśli zrobicie to przez ten link, to nie tylko wy zyskacie, ale także my, skromni twórcy wideo z 300 Kultura, więc po cóż iść na dno, skoro każdy może zarobić i skorzystać. No a wracając do drugiego odcinka, Geralt jest już starszy, minęło kilka lat od odcinka pierwszego i nasz bohater cały czas pobiera nauki w kamieniołomie, znaczy w Kaer Morhen. Zresztą sam epizod ma tytuł Nauka i zaczyna się od kompletnie głupkowatej i nielogicznej sceny, która następnie okazuje się być motorem napędowym dla wszystkich kolejnych wydarzeń, których będziemy tutaj świadkami. No bo wyobraźcie sobie, Geralt wraz z dwoma kolegami, także takimi młodymi, aspirującymi do miana Wiedźminów mężczyznami, jedzie wraz z jakimś wiedźmińskim mistrzem, tutaj on jest nazywany preceptorem, żeby się szkolić, żeby odbyć jakiś trening. No i ten cały mistrz mówi do jednego z nich: słuchaj, no zrzuć mnie z konia. Bo to oczywiście jest rzecz absolutnie niezbędna w wiedźmińskim fachu, kiedy walczy się z potworami.
What?
No ale nieważne, jeden z naszych przyszłych wiedźminów rusza do akcji, chce strącić tego mistrza z konia, dostając przy okazji taką drewnianą lagą kilkadziesiąt razy w łeb, aż w końcu się poddaje, zalewa się krwią. No i co się dzieje? Nasz mistrz wskazuje na Geralta. No słuchaj, teraz twoja kolej. No i ten Geralt wykazuje się dużo większym sprytem, ponieważ robi uniki, próbuje różnych forteli, no aż w końcu ten mistrz tego konia spada, robiąc sobie jakąś tam krzywdę. Potem mówi się o tym, że oczywiście doprowadziło to do jakiegoś trwałego kalectwa. I to jest ten moment, który stanowi o fundamencie tego odcinka, bo to, co zrobił Geralt, potem odbija się szerokim echem i potem ma, nie tylko dla niego, swoje wymierne konsekwencje. No bo niemal wszyscy jak jeden mąż nagle stwierdzają, że oj, oj, Geralt, niehonorowo postąpiłeś, używając tych wszystkich forteli, robiąc jakieś uniki, że to tak nie wypada, prawda? Tak jakby nagle wszyscy byli w jakimś bractwie błędnych rycerzy, postępując według jakiegoś kodeksu, bez którego nawet wylać się nie można. W sensie, Jest to trochę dziwne i Geralt już tuż po tym szkoleniu oczywiście, kiedy tam pomagał opatrywać kolegę, mówi, że to trochę bezsensowne szkolenie, bo potwór nie będzie się ciebie pytał, czy ty walczysz honorowo, czy nie, tylko się na ciebie rzuci. Więc tu miał 100% racji, a tymczasem jakby nikt dookoła tego nie rozumie. Wiecie, całe to bractwo Wiedźminów to są jakieś chłopy w łachmanach, siedzą sobie w tym kamieniołomie, w jakimś kręgu na głazach i obradują na temat tego, że Geralt jednak jest niehonorowy. Ale zanim do tego doszło, to jeden z tych kolegów, ten taki rudy studenciak, który wcześniej przed całym tym szkoleniem nawąchał się jakichś eliksirów i teraz jest ewidentnie naćpany, no on też stwierdza, że Geralt, no wiesz co, to zniszczą cię, niehonorowo walczysz, tak naprawdę zachowujesz się jak jakaś żmija, nie przystoi. A no i w międzyczasie Rudzielec rzuca jeszcze seksistowski żarcik, bo na polanę wjeżdżają wiedźminki.
What did you say?
Tak, tak, nie przesłyszeliście, wjeżdżają trzy wiedźminki i chociaż u Sapkowskiego to nigdy nie było potwierdzone, ani nigdy nie było jasno zaprzeczone, to mieliśmy jednak taką wzmiankę, że w szkole kota, która była wspomniana, że ta szkoła przyjmuje kobiety. Jak one przechodzą szkolenie, czy też zostają poddane próbie traw, być może jakiejś zmodyfikowanej, bo tu wiemy, że w szkole wilka jednak stawiano wyłącznie na chłopców, z których i tak nie wszyscy tą mutację przechodzili. Pojawienie się kobiet ma zresztą też swoje dość mocne odbicie w tym, co w tym odcinku się dzieje i na te wszystkie głupoty i nielogiczności, bo na tej polanie Wiedźmini sobie gadają, o, to są kobiety, nadają się do tego, do tamtego, Rudzielec zostaje od Geralta w twarz, no bo jednak rzuca takie, a nie inne uwagi. Więc tu już mamy taki pogląd, okej, dobra, wiedzą, o co chodzi. A potem mamy Geralta, który z Vesemirem gada, wow, kobiety? Kurczę, no nie wiem, nie znam, zarobiony jestem. Zresztą to samo dzieje się w Kaer Morhen podczas tej takiej pokazowej próby walki, kiedy Geralt walczy z jedną z tych wiedźminek, no ale ostatecznie jednak rezygnuje, bo jego zdaniem walczyć z kobietą to tak raczej słabo. No i mówi to temu swojemu mistrzowi, naczelnikowi tam <laughs> więzienia. No a on mówi, ale skąd ty wiesz? Skąd ty wiesz, że to są kobiety? Jak to możliwe, że ty taką wiedzę posiadasz? No nie, no oczywiście jest ślepy. No ja rozumiem, że Wiedźmini są tam gdzieś wyprani z jakichś uczuć i tam niby po mutacji ma się jakoś pamięć im kasować. No ale nie róbcie z nich debili. No, oczywiście mogło być gorzej. Mogli tak jak w Netflixowym Wiedźminie zaprosić do Kaer Morhen prostytutki. No ale nieważne, nieważne, dowiadujemy się za to, że jakby szefową tej żeńskiej, wiedźmińskiej ekipy jest Adela. A więc ta dziewczynka, która w pierwszym odcinku, jak Geralt był mały, no została przez niego uratowana podczas tej próby w górach. On tam ją do tego swojego mini obozu zabrał, uzdrowił, wyleczył. No i jak się okazuje, to jest właśnie ta sama dziewczyna. Problem w tym, że jest ona grana przez panią Sitek, która jest kompletnie bezpłciowa, drewniana i ogląda się to, co ona prezentuje, naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Ja mam takie wrażenie, że ona się pojawia w tym serialu i w tym odcinku wyłącznie po to, żeby mogła sobie pobiegać na golasa, jak wychodzi z jeziorka, a potem Michał Żebrowski, czyli Geralt, mógł sobie pomacać jej cycka, bo de facto innego uzasadnienia tutaj nie widzę, a tak jak mówię, ta kreacja była mocno, mocno drętwa. Co ciekawe, Vesemir w tej rozmowie z Geraltem mówi: nikt się nie może dowiedzieć o jej prawdziwej tożsamości. Ale w sensie dlaczego? Bo? No tego już nam się oczywiście nie tłumaczy. No a ta rozmowa Geralta z Vesemirem to oczywiście jedna z takich nielogicznych rzeczy, bo w Kaer Morhen dzieje się tego dużo więcej. Mamy ten sąd nad Geraltem, gdzie dostaje on ostatnie ostrzeżenie i finalne, że tak nie można, że niehonorowo, nie, nie, tutaj musisz robić wszystko tak, jak my chcemy, a tak naprawdę gdzieś tam z drugiego planu cały czas robią mu pod górkę, bo chcą udowodnić, że on to jednak nie jest tak do końca materiałem na Wiedźmina i nigdy nim nie powinien zostać. Oczywiście prym w tym wiedzie nasz zakładowy wiedźmiński Grucha.
Ty, Fred, dlaczego przypierdoliłeś się do tego swetra?
I ja naprawdę, widząc tutaj Mirosława Zbrojewicza w tej roli, no nie mogę uciec od tego wrażenia, że oglądamy jakiś film Olafa Lubaszenki, ale to tak absolutnie na boku. Geralt zostaje finalnie raz z tymi dwoma kompanami skazany, właściwie nie wiadomo za co oni, ale zostają skazani na to, żeby stać na jakichś głazach przez wiele, wiele godzin. Oczywiście swoje, powiedzmy, odcierpią, ale Geralt schodzi z tego głazu i od razu jakiś typ przychodzi do niego i mówi: dobra, dobra, idziemy w góry, czeka cię kolejna próba, mamy jakiś deal do załatwienia. No już dajcie chłopu spokój, no ile on jeszcze tych prób i tych testów będzie musiał znosić. No jak się okazuje, ten test jest wyjątkowo kretyński, bo chyba jakiś jeden z tych starszych Wiedźminów zabiera Geralta gdzieś tam na jakąś skarpę, przewiązuje mu oczy i mówi: ej, no idź, tam wcale nie ma przepaści.
Really?
No ale Geralt, jak to Wiedźmin, no wie, że tam ta przepaść jest, no i nie będzie się dało robić w jajo. No i wywiązuje się walka. Wszyscy już doskonale wiemy, jak to się oczywiście musi skończyć, bo chociaż ten mistrz wiedźmiński się przyznaje, że tam mu zlecono zabójstwo Geralta, ten finalnie mu ratuje życie, no mógł go tam zrzucić i w ogóle go zostawić, nie ma sprawy.
to ten potem znowu się na niego rzuca z mieczem, no i definitywnie spada. I choć Geralt znowu wcale nie musiał, no to zbiera to truchło i przynosi do tego kamieniołomu, przepraszam, Kaer Morhen, no i mówi jak było. Mówi prawdę. I co, myślicie, że mu uwierzyli?
Nie wiem, co do mnie mówisz, człowieku.
Ale oczywiście, że nie. No, naczelnik Grucha jest zdania, że to jest niedopuszczalne, że Geralt jeszcze tak naprawdę Wiedźminem nie został, a już jest renegatem. Co to w ogóle jest za stwierdzenie, prawda? No i jakby nie chce go dopuścić do tego, żeby ten mógł złożyć finalnie tą przysięgę, dostać medalion i ruszyć na szlak. No ale tu do akcji wchodzi Vesemir i mówi: dobra, dobra, wstrzymaj konie, stary, to ja tutaj zrezygnuję z tej funkcji starszego nad kapłanami, a w zamian tego, no ty tam dopuść tego Geralta warunkowo i będzie kwita. Jakby poświęcenie Vesemira nie jest jakieś strasznie wielkie, bo on i tak ledwo dyszy przez cały odcinek, harczy, cierpi, umiera i opowiada Geraltowi najróżniejsze frazesy i jakieś tam pouczenia życiowe, a 5 minut później i tak nie żyje, więc no powiedzmy, że no, strasznego kosztu nie poniósł. Oczywiście pomijając fakt, że on tam powinien być szefem tych Wiedźminów i być Wiedźminem, a nie jakimś dziadem łachmaniarzem, który odpowiada za tworzenie Wiedźminów i tyle. No i kiedy wydaje się, że to już jest ten moment, że Geralt faktycznie dostanie ten medalion, dostanie ten dyplom ukończenia wiedźmińskiej szkoły i będzie mógł sobie ruszyć spokojnie na szlak, no to co robią starsi Wiedźmini? Dokładnie. Mają dla niego jeszcze jeden test. Jak się okazuje, Grucha stwierdza, że ma prawo jeszcze jednej próby miecza, więc wzywają samuraja Tornwalda. Samuraja? Nie, no Wiedźmina. Wiedźmina, ale ewidentnie z dalekiej Azji, bo ten jego strój typowo azjatycki, katana, wszystkie te, wiecie, części zbroi to typowo jakby był samurajem, więc pewnie daleka droga za nim. No ale on z marszu, z konia schodzi, od razu może się z tym Geraltem bić. Geraltem, który notabene na całą tą ceremonię zaprzysiężenia został poproszony o to, żeby ubrać taką ciężką zbroję. Wszyscy jego koledzy, w sensie ci dwaj, z którymi był na tym szkoleniu z początku odcinka, normalnie przychodzą sobie, wiecie, w lnianej koszuli, jakiś pas przepasany, luz. Ale jemu kazali ubrać ciężką zbroję. Ciekawe dlaczego, prawda? Zero podejrzeń.
Co za przypadek.
No i tak jak już się domyślacie, oczywiście wywiązała się walka, Geralt ją wygrał. Ale choreografia tej walki, jej przebieg, zresztą wszystkich walk, które w tym odcinku się pojawiły, to jest tragiczny. Jest naprawdę tragiczny. Nie dość, że nie ma tam żadnej dynamiki, to jeszcze wchodzą co chwilę po prostu te akcje ze zwolnieniami tempa. Ja nie wiem, co one miały wnieść, ale nie dały nic. Absolutnie nie dały nic. Ta choreografia jest biedna. Te wszystkie ruchy widać, że to jest takie ustawione.
No nie wygląda to jak walka, tylko właśnie jakby sobie wyszli na jakąś matę treningową i tymi drewnianymi pałkami się naparzali, ćwicząc dopiero sekwencję. Ja w tym żadnej naturalności, a już w ogóle gracji wiedźmińskiej nie czułem. No ale tak, Geralt wygrywa, dostaje ten swój medalion wilka i może wsiąść na konia i ruszyć na szlak. I ja powiem szczerze, że ten drugi odcinek sprawił mi fizyczny ból, bo niby na początku pojawia się taka anotacja, że to znowu na podstawie opowiadań Sapkowskiego, tylko że ja tych opowiadań po prostu w tym drugim odcinku nie widzę. I ja wiem, że potem, kiedy Geralt już będzie na szlaku, kiedy do akcji wejdzie i Jaskier, kiedy będziemy mieć Yennefer, kiedy już faktycznie będziemy mieć rzeczy stricte wyjęte z Sapkowskiego, to jest dużo lepiej. Ja to już teraz wiem i wiem, że kolejne odcinki będą łatwiejsze w odbiorze, przyjemniejsze w odbiorze, ale zanim do tego dojdziemy, to ten pierwszy odcinek i ten drugi to jest jak przedzieranie się przez taką naprawdę potężną warstwę głupot, nielogiczności, nieścisłości i jakiegoś dziwnego, leniwego fanfiku. No, także mam nadzieję, że najgorsze już za mną i od trzeciego odcinka będzie lepiej, zobaczymy. Mam nadzieję, oczywiście postaram się wrócić do tego, żeby te omówienia kolejnych epizodów były regularne, tak jak obiecywałem. No a teraz już was zostawiam. Dajcie znać w komentarzach, jak wy wspominacie ten drugi odcinek, jak się odnosicie do tego, że pojawiła się Wiedźminka, do tych wszystkich głupot związanych z tym, jak ci Wiedźmini względem Geralta się tam w tym kamieniołomie Kaer Morhen zachowywali. Myślę, że może się fajna dyskusja oczywiście wywiązać, także wpadajcie, dajcie suba, zostawcie dzwonek, a w tym materiale już wam bardzo dziękuję i zapraszam do kolejnych. Cześć!